Witamy serdecznie. W dzisiejszym materiale pokażemy nowe techniki na pierwsze kyu grupy młodzieżowej. Dobrze. Pierwszą techniką jest Yokomen Uchi Shihonage Osae Ichi. Ustawiamy się w prawych pozycjach. Migi hanmi kamae. Podnosimy ręce równocześnie do góry. Uke wykonuje atak Yokomen Uchi, ja natomiast robię tenkan niepełny 180 stopni. Lewą ręką łapię nadgarstek z góry, prawą ręką łapię nadgarstek z dołu. Wykonuję przesunięcie w prawą stronę. Następnie wykonuję krok do przodu, będąc w niskiej pozycji. Kolejnym ruchem jest obrót pod ręką partnera. Wytrącam partnera z równowagi. Wykonuję przesunięcie w przód, wywracając partnera. Na samym końcu robimy atemi otwartą ręką. Hej! Wstajemy razem do góry. Wracamy na miejsce. Kieckę. Przypominam, że według wymagań grupy młodzieżowej wykonujemy techniki na prawą oraz lewą stronę. W takim razie Hidari Hanmi no Kamae. Podnosimy ręce razem do góry. Atak. Wykonujemy tenkan. Prawą ręką łapię nadgarstek, lewą ręką łapię nadgarstek z dołu. Robimy przesunięcie do środka partnera. Następnie krok w przód. Obracamy się pod ręką. Obydwie ręce są proste. Uke musi być bardzo mocno wytrącony. Może obróćmy się. Musi być bardzo mocno wytrącony. Następnie przesunięcie z klękiem w dół. Pięta z przodu jest na macie. Siedzimy na pięcie z tyłu i prawą ręką robimy atemi. Hej! Wstajemy razem do góry. Pozycja. Kiockę. Drugą techniką jest Yokomen Uchi Shihonage Osae Ni. Ustawiamy się w pozycjach przeciwnych, z tym, że shite zawsze zaczyna z pozycji lewej w wersjach ni. Hidari Gyaku Hanmi no Kamae. Podnosimy ręce w tym samym czasie. Uke atakuje Yokomen Uchi. Schodzę całym ciałem w bok. Prawa ręka robi atemi, lewa ręka chroni naszą głowę. Teraz jest to technika wyjątek. Może obróćmy się w ten sposób, będzie chyba bardziej widocznie. Lewą ręką, tą, którą zasłoniłem atak, przechwytuję sobie nadgarstek, a prawą ręką, tą, którą robiłem atemi, przechwytuję nadgarstek z dołu. I robię tenkan, zakładając shihonage. Obracam się pod ręką. Przesunięcie klękiem. Atemi otwartą ręką. Hej! Wstajemy razem do góry.
Pozycja. Kitsuke. Migi gyaku hanmi kamae. Ta sama technika na prawą stronę. Podnosimy obydwie ręce równocześnie ręce do góry i uke atakuje. Całym ciałem schodzę w bok. Lewą ręką robię atemi, prawą ręką zasłaniam twarz. Prawą ręką łapię z góry za nadgarstek partnera, lewą natomiast tą, którą robiłem atemi, łapiemy z dołu. Wykonujemy tenkan 180 stopni. Następnie obracamy się w miejscu, obydwie ręce proste, uke wytrącony z równowagi. Następnie wykonujemy przesunięcie z klękiem, pięta ląduje na macie i siadamy pośladkami na pięcie z tyłu. Prawą ręką otwartą wykonujemy atemi. Hej! Wstajemy razem do góry. Wracamy na miejsce, odprowadzając się wzrokiem. Kieckę. Ostatnią nową techniką jest Shomen Uchi Kotegaeshi Osai Ichi. Technika z technika Shitewaza. Nie ma jej w obowiązkowych technikach, ale jest w całym wykazie technik, które są na pierwsze kyu. Dobrze. Migi Hami no Kamae. Shomen Uchi Kotegaeshi Osai Ichi. Ja jestem Shite i ja atakuję, ponieważ jest to technika Shomen Uchi w wersji pierwszej. Podnosimy ręce równocześnie do góry i atakuję mojego uke w głowę. Następnie opuszczam rękę. Lewą ręką zjeżdżam, ale zauważcie, że teraz tutaj nie łapię, tylko haczę sobie palcem wskazującym i kciukiem o dłoń partnera. Robię krok do tyłu, obracam się, następnie wykonuję przesunięcie, kończąc w pozycji Hiriki no Osai Ni. Dobrze, pokażemy jeszcze raz całość w normalnym tempie, czyli jest atak, opuszczam i obrót do głębokiej pozycji. Teraz musimy zrobić bardzo mały tenkan, żeby zrobić sobie miejsce później na krok z rzutem oraz żeby lepiej wytrącić partnera z równowagi. Więc robimy bardzo mały tenkan, następnie wykonujemy hiriki i robimy atemi. Prawą ręką, tą, którą robimy atemi, kładziemy ją na dłoń partnera. Wykonujemy kotegaeshi. Teraz ważne jest, żeby ustać, żeby uke nie wywrócił się, żeby shite się nie wywrócił, a uke, żeby zrobił pad jak najbardziej w miejscu, ponieważ to też bardzo pomaga. Uwaga, na tym technika się nie kończy. Jest jeszcze kontrola. Prawą ręką zjeżdżam na łokieć, tak żeby była kciukiem skierowana do mnie. Wykonuję front tenkan i obrót. Uwaga! I może obróćmy się bardziej w tą stronę. Uwaga! I teraz po obrocie ważnym jest, żeby obrócić z powrotem kciuk tak, żeby mój kciuk był skierowany w głowę mojego uke. Obniżając ciężar ciała, naciskam na nadgarstek, zakładając dźwignię kotegaeshi. Wracamy na miejsce.
Kieckę. Hidari hanmi kamae. To samo na lewą stronę. Podnosimy ręce równocześnie do góry. Atak w głowę. Opuszczam rękę. Prawa ręka zjeżdża nadgarstek. Robimy krok w tył. Hiri. Tylnią nogą wykonujemy delikatny tenkan. Robimy powrót z atem. Lewa ręka, ta, która robi tenkan, idzie na nadgarstek partnera i robimy krok z rzutem. Ta sama lewa ręka zjeżdża na łokieć mojego partnera. Robimy front tenkan. Następnie dokręcam nadgarstek. Obracam nadgarstek tak, żeby mój kciuk był skierowany w stronę głowy mojego uke. Kontrola. Wstajemy do góry. Chwilkę. Ostatnią rzeczą, która nam zostaje z nowych, jest dżuaza shomen tsuki. Pokażemy 5 przykładowych technik, później je powolutku omówimy. Migi hanmi kamae. Powoli, shomen tsuki dżuaza hajime. Od początku. Pierwszą techniką jest shomen tsuki kokyunage. Uke atakuje, wykonujemy tenkan. Prawa ręka idzie pod pachę, lewa ręka łapie nadgarstek z góry. I klękam na dwa kolana, ściągając rękę partnera w dół. Wracamy na miejsce. Drugą techniką jest kubinage. Podobna technika do pierwszej z tym, że prawa ręka idzie pod brodę partnera. I to samo schodzę na dwa kolana, ściągając partnera w dół. Trzecia technika. Uke atakuje, wykonuje krok i tenkan. Zauważcie, że też musi to być szybkie przejście, żeby nie zostać uderzonym w brzuch. Jeszcze raz. Krok, tenkan. Lewa ręka ląduje pod łokciem mojego uke. Robię przesunięcie z rzutem. Następna technika. Atak. Wykonujemy tenkan, zamieniamy się miejscem z moim uke. Prawą rękę kładę na nadgarstku partnera, tak żeby mój kciuk z kciukiem mojego uke były razem w kontakcie. Robię przesunięcie w prawą stronę i ruchem okrężnym prowadzę rękę do góry, tak żeby łokieć był zgięty. Lewa ręka łapie łokieć, wykonuje krok. Pozycja. Migi hanmi no mae. Ostatnią techniką tenkan. I zauważcie, że tutaj ręce z kolei mam z dołu, ponieważ prawa ręka będzie łapała nadgarstek z wewnętrznej strony. Lewą rękę dokładam z góry. Wykonuję przesunięcie w prawą stronę. Następnie krok do przodu. Obracam się pod ręką. Ściągam.
Pełen wykaz technik znajdziecie na naszej stronie fia.pl. Chyba wszystko z mojej strony.